Poczucie własnej wartości jako temat, który się przewija non-stop kolor, bo większość z nas wie, jak to powinno wyglądać. Wszyscy wiemy, że ja jestem świetna, że jestem kochana, zasługuję na to, żeby być kochana, w ogóle na całe dobro świata. Jestem, nie wiem, magnesem na pieniądze, na klientów, na wszelki dobrobyt, na wszystko, tak? No ale czasem się zdarza tak, że na przykład wysiada kręgosłup lędźwiowy i to jest przypadek, z którym miałam do czynienia ostatnio. I na pytanie moje, co się wydarzyło w ostatnim czasie, co mogło być takim stresem związanym z bytowymi historiami, tutaj pomagam sobie w kinezjologii wiedzą z biologii totalnej. Usłyszałam, że nic takiego, tylko zastanawiali się pracodawcy, czy zastanawiała się dziewczyna, czy przedłużą jej kontrakt. Hmm. Stres to nie jest taki sobie, tylko to jest potężny stres, jak ja nie wiem, czy ja będę miała pracę, czy nie, czy ja będę miała na życie, czy ja nie będę miała na życie. No ale tutaj jakby nie o rozmiarze stresu, tylko o tym, że on akurat się bierze z poczucia wartości. I okazało się, że um, gigantycznym problemem dla tej osoby, która była, było powiedzenie na przykład wyjaśnienie, w czym ona jest dobra. Albo że ona w ogóle jest dobra. No, czy, czy ty się czujesz dobra i wartościowa? Wiecie, w głowie to tak, ale ciało? Mm-mm. I to nam pokazuje e, między innymi bolący kręgosłup e, lędźwiowy, że gdzieś tam była różnica między tym, co ona wie, że powinno być, a co realnie niesie jej ciało w nieświadomości, w przekazie w D N A, gdzieś wręcz w strukturze, nie wiem, atomowej. I to jest to, co my robimy w trakcie sesji kinezjologicznej, czyli porządkujemy właśnie takie historie, które nie wiemy, że niesiesz, a niesiesz i one się pokazują albo w postaci jakiegoś stresu w ciele, no, który się objawia czy bólem, czy chorobą, czy jakimiś powtarzającymi się, nie wiem, wypadkami związanymi z konkretnymi na przykład częściami ciała, bo i tak bywa. E, na przykład, nie wiem, cały czas uszkadzam sobie kolano, tak? Albo e, jakimiś rzeczami, które mi się cały czas przydarzają w życiu non-stop color. Ta różnica pomiędzy tym, co ja bym chciała, żeby było, a co tak naprawdę mi się wydarza.
To jest to, czym się tak naprawdę zajmuje kinezjologia. I z tej, z tego poziomu zdejmujemy ten stres. Z ciała, ale też z tego jakby programu, kim, um, kim jesteś, co niesiesz, z tej różnicy między tym, kim jesteś, co niesiesz, a kim naprawdę chcesz być. Żeby było ci łatwiej.